Witajcie, robaczki. Powiemy dzisiaj sobie o tym, co to znaczy, że literatura funkcjonuje jako akt komunikacji językowej. Powiemy też sobie o tym, co to w ogóle jest ten akt komunikacji językowej i co to ma wspólnego z funkcjami wypowiedzi. Zacznijmy jednak od krótkiego powtórzenia tego, o czym mówiliśmy sobie poprzednim razem. Pamiętamy, że ustaliliśmy, że literatura to całokształt wytworów językowych. Czyli literatura to nie tylko to, co w takim języku potocznym nazywamy książkami, to nie tylko beletrystyka, czyli literatura piękna, ale to też takie nasze codzienne wypowiedzi. Pamiętamy też, że literatura może być przekazywana zarówno za pomocą pisma, jak i ustnie. Pamiętamy również, że język to narzędzie komunikacji. Komunikacja to zresztą takie dwuznaczne słowo, bo z jednej strony może ono oznaczać takie mówienie do siebie, a z drugiej strony może oznaczać taką chociażby komunikację miejską. W jednym i w drugim znaczeniu mówi o tym, że coś się przemieszcza. W przypadku komunikacji językowej mówimy o przemieszczaniu informacji. Dlatego do zaistnienia komunikacji potrzebny jest nadawca i odbiorca. Co to oznacza? Oznacza to, że sam nadawca nie może przeprowadzić aktu komunikacji językowej. Dlaczego? No bo nikt go nie słucha. Jeśli ktoś mówi w domu sam do siebie podczas jakichś tam zajęć, czy podczas, nie wiem, prysznica śpiewa, to nikt nie jest odbiorcą tego aktu komunikacji językowej. Jeśli ktoś napisze książkę, którą schowa do szuflady, to ten akt komunikacji językowej nie został spełniony. Nikt bowiem tej książki nie przeczyta. Ona nie ma swojego czytelnika. Pamiętajmy również, że komunikacja odbywa się za pomocą znaków. Znaków mówionych, czyli za pomocą naszych słów, za pomocą głosek lub pisanych, czyli za pomocą wyrazów, za pomocą książek, za pomocą liter, a nawet za pomocą gestów. Tak? Takim językiem, który posługuje się gestami, jest język migowy czy migany, którym posługują się, to dwa różne języki, którymi posługują się osoby głuchonieme. Taką mowę gestów rozwinęli też Amerykanie, Indianie Ameryki Północnej, o w ten sposób powinienem powiedzieć, którzy posługiwali się takim specjalnym językiem gestów podczas czy to polowań, czy też wypraw wojennych, gdzie nie chcieli być usłyszani. I pamiętajmy o tym, że literatura, w tym literatura piękna, to także komunikacja. Czyli kiedy ktoś pisze książkę, na przykład kiedy Henryk Sienkiewicz pisze Quo Vadis, to chce nam coś przekazać. Chce nam powiedzieć o tej historii, którą opowiada nam chociażby w tej powieści, ale też być może chce nam powiedzieć coś więcej. Wtedy mamy do czynienia z sensami tak zwanymi naddanymi. Ciekawie jest o tym pomyśleć, że Henryk Sienkiewicz właśnie coś do nas przesyła, próbuje dać nam jakiś akt komunikacji językowej. A teraz właśnie zobaczmy, na czym ten akt komunikacji językowej polega.
Twórcą teorii takiego aktu komunikacji językowej jest widoczny tutaj po lewej stronie Roman Jakobson. Tak jak sobie mówiliśmy, do zaistnienia aktu komunikacji językowej potrzebny jest nadawca i odbiorca. Nadawca przekazuje odbiorcy jakiś komunikat, czyli jakąś informację. Przekazuje mu coś, o czym chce mu mówić. Zaznaczmy to sobie tutaj za pomocą takiej kreseczki, że od nadawcy do odbiorcy idzie komunikat. I to jest taka podstawowa, jeszcze starsza, troszkę belerowska wersja tego aktu komunikacji językowej. Roman Jakobson dodał tutaj jeszcze trzy inne istotne składniki. Przede wszystkim, żeby akt komunikacji językowej był pełny, potrzebny jest jeszcze kontekst, czy też zrozumienie tego kontekstu, ponieważ nasz akt komunikacji językowej inaczej wygląda w momencie, kiedy rozmawiamy z kimś, kto jest naszym przełożonym, inaczej uczeń rozmawia z nauczycielem, inaczej z dyrektorem, jeszcze inaczej uczniowie rozmawiają między sobą. Ten kontekst, tutaj akurat osobowy, jest bardzo ważny. Inaczej też rozmawiamy, inaczej formułujemy nasze zdania w jakiejś sytuacji oficjalnej, inaczej w sytuacji nieoficjalnej. Dostosowujemy nasz język do tego, jak mówimy. Ten kontekst jest dla nas istotny. Jest też istotny w rozumieniu literatury, dlatego tam posługujemy się tymi wszystkimi informacjami związanymi z historią, z biografią autora na przykład. Posługujemy się tymi informacjami, z jakiego kraju autor chociażby pochodził. Wszystko jest dla nas istotne. Kolejną ważną rzeczą przy akcie komunikacji językowej jest kontakt. I nie musi być to tylko i wyłącznie taki kontakt fizyczny, taki kontakt, że możemy kogoś zobaczyć, kogoś złapać, ponieważ, no zwłaszcza dzisiaj, ta komunikacja może następować czy to przez telefon, czy też za pomocą komputera, czy też tak jak my w tej chwili się kontaktujemy. Czyli ja mówię w tej chwili do oka mojej kamery tutaj w laptopie, a wy będziecie ten komunikat odbierać przez serwis YouTube, czy nawet będziecie mogli odpowiedzieć na niego w sekcji komentarzy. I kolejna ważna rzecz to kod. Kod, czyli ustalamy, tak jak mówiliśmy sobie, posługujemy się znakami. Jakimi znakami posługujemy się podczas naszej rozmowy? Jeśli ja mówiłbym teraz do Was po chińsku, to zapewne część z Was nie zrozumiałaby tej wypowiedzi. Posługujemy się tym samym kodem, tym samym językiem na przykład, ale też tą samą odmianą językową, bo jeśli ktoś by mówił do nas gwarą góralską, a my byśmy nie rozumieli, to moglibyśmy poprosić, żeby ta osoba starała się mówić jednak językiem ogólnopolskim na przykład. I wtedy też ten wspólny kod sobie ustalamy.
Ten akt komunikacji językowej jest dla nas ważny z tego powodu, że on bezpośrednio odwołuje się do literatury, ponieważ w literaturze zawsze jest jakiś nadawca. Będzie to czasami podmiot liryczny, czasami narrator, ale też wiemy, że jakby z nad tego poziomu podmiotu lirycznego czy narratora stara się do nas mówić też autor tekstu. My jesteśmy odbiorcami, ale też może być jakiś odbiorca wewnątrztekstowy, czyli taki odbiorca, do którego zwraca się bezpośrednio narrator, czy też bezpośrednio zwraca się podmiot liryczny utworu. O tym pamiętajmy. I teraz zobaczmy, jak do tego aktu komunikacji językowej Roman Jakobson dopisał również funkcję wypowiedzi. <clears throat> Te funkcje wypowiedzi zaznaczyłem tutaj tym czerwonym kolorem. Nadawcy została przypisana funkcja emotywna, czyli taka, która jest związana z przekazywaniem informacji na temat uczuć, doznań, myśli naszego nadawcy. Z kolei odbiorcy została przypisana funkcja konatywna, czyli związana z oddziaływaniem na odbiorcę, z przekonywaniem go do czegoś. <clears throat> Chociażby do wykonania jakiejś rzeczy, albo do tego, żeby on przyjął nasze poglądy. Kontekstowi została przypisana funkcja poznawcza, związana z przekazywaniem informacji, z poznawaniem czegoś, z tym, żebyśmy jakąś wiedzę mogli osiągnąć. <clears throat> Komunikatowi z kolei funkcja poetycka, czyli taka, która jest związana z wartościami estetycznymi, byśmy powiedzieli, naszej wypowiedzi. Jest to ważne nie tylko dla poezji. W poezji jest oczywiście szczególnie ważna ta funkcja poetycka, stąd w ogóle jej nazwa. W poezji przecież mamy całą gamę tych środków literackich, które mają przysłużyć się temu, żeby ona była jak najpiękniejsza. <clears throat> Natomiast też w takim naszym codziennym funkcjonowaniu naszej wypowiedzi towarzyszy pewna funkcja poetycka, ponieważ staramy się <clears throat> dostosować nasz język do tego, z kim rozmawiamy chociażby. Jeśli będziemy posługiwać się zbyt monotonnym językiem, to nasze akty komunikacji mogą nie być najbardziej fortunne. Kontaktowi z kolei została przypisana funkcja fatyczna. Co to oznacza? To jest taka funkcja, która jest związana z podtrzymaniem rozmowy. Tutaj będą wszystkie takie formuły otwierające rozmowy, czyli cześć, witam, hej, ale też takie słowa, których używamy podczas rozmowy, żeby nasz rozmówca wiedział, że go słuchamy, że uczestniczymy też w tej rozmowie, czyli wszystkie takie mhm, aha, a dobrze, rozumiem. To wszystko wiąże się z funkcją fatyczną, jeszcze raz, podtrzymania rozmowy.
Oczywiście każda wypowiedź ma taką funkcję fatyczną w sobie, ale no właśnie w tych przykładach, które Wam podałem, jest ona najbardziej widoczna. I ostatnia funkcja związana z kodem, funkcja metajęzykowa. <clears throat> Tak jak sobie mówiliśmy, może być związana na przykład z tym, żeby ustalić, jaką odmianą języka się posługujemy. Ale też może być związana z tym, żeby na przykład dobrze zrozumieć dane słowo. Jeśli ktoś z nami rozmawia o literaturze, to możemy zapytać, ale jak ty rozumiesz literaturę? Czy rozumiesz ją jako literaturę piękną, czy też jako całokształt wypowiedzi językowych? I wtedy ustalamy, że dziś będziemy mówić na przykład o literaturze pięknej, którą rozumiemy jako... No i wtedy sobie dokładnie wytłumaczymy, jak rozumiemy tę literaturę piękną. Dobrze. Robaczki, podsumowując, pamiętamy, że literatura, no tak najogólniej mówiąc, to właśnie całokształt tej wytwórczości językowej. Pamiętamy, że literatura, ta piękna, też funkcjonuje jako komunikat. Pamiętamy, że aby komunikat był skuteczny, potrzebny jest nadawca, który przekazuje pewien komunikat odbiorcy w odpowiednim kontekście, przy okazji jakiegoś kontaktu i za pomocą kodu, który jest wspólny i dla jednego, i dla drugiego. Pamiętamy, że można tym wszystkim elementom aktu komunikacji przypisać odpowiednie funkcje. Funkcję emotywną, czyli tę związaną z emocjami, funkcję konatywną, czyli tę związaną z przekonywaniem do czegoś, funkcję poznawczą, związaną z przekazywaniem informacji, funkcję poetycką, związaną z wartościami estetycznymi wypowiedzi, funkcję fatyczną związaną z kontaktem i funkcję metajęzykową, czyli związaną ze wspólnym porozumieniem, rozumieniem tego samego słowa w taki sam sposób, czy tej samej konstrukcji jakiejś składniowej. Pamiętajmy, że te wszystkie funkcje występują razem w wypowiedzi. Trudno jest znaleźć właściwie takie wypowiedzi, w których one jakby nie występują całościowo. W większym bądź mniejszym nasileniu występują prawie że wszystkie zawsze w tej samej wypowiedzi. Dziękuję Wam serdecznie. Mam nadzieję, że ten filmik pozwoli Wam lepiej zrozumieć, jak funkcjonuje literatura. Do zobaczenia.